Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum i witam was w drugiej części mojego filmiku, gdzie będę testował gry na systemie operacyjnym Linux, a mianowicie jest to dystrybucja Ubuntu piętnaście zero cztery, jeżeli was to interesuje. W każdym bądź razie, w pierwszym odcinku mówiłem trochę o różnych problemach oraz o zaletach systemu operacyjnego Linux, gdzie właśnie możecie sobie zobaczyć ten filmik właśnie tutaj gdzieś prawdopodobnie w adnotacji, o ile będę pamiętał, żeby to umieścić. W tym odcinku zobaczymy sobie już konkretny gameplay z różnych gier, które były dostępne na mojej bibliotece Steam, więc wybrałem takie gry jak BioShock Infinite, Counter-Strike Source, przepraszam, nie Counter-Strike Source, tylko oczywiście Global Offensive, Metro Last Light, Rust. Również wybrałem dwie gry, Borderlands dwa i Borderlands Pre-Sequel, bo tutaj pokażę wam bardzo ciekawą rzecz pomiędzy tymi dwoma tytułami i wybrałem grę Killing Floor, więc mamy kilka różnych silników, kilka różnych gier, każda robi jakby co innego, więc będziemy mogli sobie zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda. Chciałem oczywiście umieścić więcej gier, niestety to mam aktualnie dostępne na Steamie, więc o tych grach właśnie sobie pogadamy. I mój system oceniania będzie tu również troszeczkę inny, gdyż ciężko mi było zrobić jakiekolwiek benchmarki. Na Linuxie nie ma takich narzędzi jak Fraps, D X Story, Shadowplay i tak dalej. Niby jest Open Broadcaster, ale niestety Open Broadcaster nie ma funkcji benchmarka, to raz, a dwa, em, niestety nie byłem w stanie zainstalować właśnie tego programu. I między innymi dlatego ten gameplay z tych gier będzie nagrany z mojego monitora przez moją kamerę, więc no nie będzie to najlepsza jakość, ale przynajmniej dzięki temu zobaczycie między innymi, jak te gry naprawdę chodzą. Więc po prostu O B S wiadomo, że zabrałby trochę zasobów i te F P S-y byłyby mniejsze, a w ten sposób może jakość tego gameplayu jest troszeczkę gorsza, ale przynajmniej macie tutaj prawdziwy obraz tego, jak ta gra chodzi. Więc okej, mamy trochę gier tutaj na mojej liście, przejdźmy właśnie do pierwszej z nich, a mianowicie BioShock Infinite. I BioShock Infinite jest pomiędzy, powiedzmy, grą, w którą da się w miarę spokojnie grać na Linuxie i grą, w którą nie za bardzo da się grać na Linuxie. Ta gra jest gdzieś pomiędzy. Z jednej strony, ym, powiedzmy, BioShock Infinite działał w miarę stabilnie. Jedyne momenty, gdzie ta gra po prostu mi wywalała e, cały system, bo no, będzie kilka takich gier, które wywaliły mi cały system operacyjny. Jedyny moment, kiedy się to zdarza, to czasami przy zmianie detali, więc y, to jest y, taka jedna rzecz, która mnie trochę wkurzała, ale jak już te detale ustawiłem i odpaliłem BioShocka, to ta gra działała w miarę stabilnie pod tym względem, ale F P S-y nie były jakieś niesamowite. F P S-y skakały pomiędzy sześćdziesiąt, piętnaście, czasami dwadzieścia dwa, trzydzieści. Poza tym mam wrażenie, że ta gra cierpi właśnie na takie mikroprzycięcia. Po prostu jak celujemy naszą postacią, albo nawet jak chodzimy naszą postacią, Szczególnie kiedy właśnie robimy to wszystko naraz, kiedy chodzimy naszą postacią, strzelamy do przeciwników, jeszcze poruszamy kamerą i tak dalej, i tak dalej, to mocno widać, jakie mikrozacięcia posiada BioShock Infinite, co niestety wyjątkowo przeszkadza w rozgrywce. Jest to po prostu bardzo wkurzające, bo próbujemy precyzyjnie właśnie na kogoś nacelować, ten celownik czasami gdzieś jest powiedzmy parę centymetrów tak naprawdę od naszego przeciwnika i potem znowu musimy wszystko kompensować i tak dalej, i tak dalej. Jest to po prostu bardzo wkurzające i niestety nie byłem się w stanie tego pozbyć. I powiedzmy ta e, wariacja w F P S-ach jest niezależnie od detali, czyli tutaj prawdopodobnie, o ile dobrze pamiętam, BioShocka widzicie chyba na najwyższych detalach, ale testowałem też detale średnie, niskie, najniższe i tak dalej i niestety te F P S-y skakały niezależnie od tych ustawień, więc BioShock Infinite, no jakoś tam niby dało się grać w tego BioShocka, ale nie było to najprzyjemniejsze i na pewno wolałbym zagrać w tego BioShocka na Windowsie, gdzie praktycznie wszystkie maszynki są w stanie odpalić BioShocka Infinite, bo jak wiemy, nie jest to gra, która jest wyjątkowo wymagająca, więc na Windowsie prawdopodobnie miałbym z tych F P S-ów z dwieście, o ile dobrze pamiętam. No jest to jedna z tych gier, która ma bardzo wysoką ilość klatek na sekundę, więc BioShock Infinite na Windowsie chodzi świetnie, na Linuxie nie za bardzo, więc ta gra jest pomiędzy grą grywalną a niegrywalną. Następna gra to Counter-Strike Global Offensive. Jest to gra, która w tej chwili staje się naprawdę wyjątkowo popularna. Można byłoby powiedzieć, że Counter-Strike Global Offensive przeżywa, czy ogólnie seria Counter-Strike przeżywa swoją drugą młodość, bo w tej chwili wszyscy chcą grać w Countera, wszyscy obserwują e-sporty i tak dalej, i tak dalej, więc oczywiście Counter-Strike musiał się znaleźć w tym zestawieniu. Jeżeli chodzi o Counter-Strike'a, to akurat tutaj nie miałem żadnych problemów z Counter-Strike'iem. Ani gra nie wywalała mi systemu Linux, ani nie miałem problemów z F P S-ami, ani nie widziałem glitchów graficznych. Wszystkie rzeczy, które miały działać, to działały. E, okazyjnie czasami były jakieś niewielkie ścinki, ale myślę, że to się jeszcze jakby tutaj uda poprawić. Szczególnie kiedy grałem w Deathmatchu i prawdopodobnie widzicie gameplay właśnie z Deathmatcha, to wtedy zdarzały się, e, takie mm, ścinki, które były troszeczkę nieprzyjemne, ale nie było ich dużo. Czasami nawet na Windowsie zdarza mi się, że Counter-Strike potrafi się przyciąć na chwilę i potem wrócić do normalności. Więc w Counter-Strike Global Offensive spokojnie dało się grać. Te F P S-y były gdzieś w przedziale od powiedzmy stu dwudziestu do sześćdziesięciu mniej więcej. Czasami być może spadały na troszeczkę mniejszy poziom, gdy naprawdę dużo się działo na ekranie, jakieś smoki, flesze i tak dalej, eksplozje od e, granatów wybuchowych. E, więc e, te F P S-y powiedzmy mogłyby być lepsze, ale i tak nie było tragedii. Znaczy powiem wam tak, że ogólnie testowałem kiedyś Różnicę pomiędzy Linuxem a Windowsem za pomocą gry Half-Life Lost Coast. Jest to taki benchmark, który możemy sobie odpalić i oczywiście na koniec powie nam on, jakie F P S-y mieliśmy. I niestety te F P S-y były, e, słabsze na Linuxie, sporo słabsze. Jeżeli nie zapomnę, to postaram się gdzieś wyniki umieścić, e, właśnie w tym filmiku z Half-Life'a Lost Coast. Więc F P S-y na Linuxie w Counter-Strike'u Go są dobre, ale zauważalnie gorsze niż na P C-cie. Ja na przy-, przepraszam, na Windowsie. Ja jeżeli mam odpalonego C S a na Windowsie, to mam jeszcze tą grę odpaloną ze specjalnym antyaliasingiem, który jest jakby w driverach, ym, A M D i wtedy ta gra po prostu wygląda już naprawdę ładnie. I mimo tego, mimo tego super antyaliasingu, który mocno obciąża jednak kartę graficzną, nadal F P S-y mam lepsze na Windowsie nawet z jedną kartą graficzną. One nawet się trzymają na bardziej stałym poziomie. Więc Counter-Strike Global Offensive spokojnie da się grać na Linuxie, aczkolwiek mogłoby być troszeczkę lepiej. Więc jeżeli macie ochotę pograć w Counter-Strike'a i nie chcecie wydawać kasy na Windowsa, jest też taka możliwość. Nie ma takiego problemu. Counter-Strike działa świetnie. Metro Last Light. Metro Last Light jest jedną z tych gier, która ma tutaj najlepszą grafikę ze wszystkich innych gier, które są w tym zestawieniu. Jednak jest to również gra, która chodziła naj-, najgorzej i już teraz wam zaspoiluję ten filmik, gra jest dla mnie kompletnie niegrywalna. Przede wszystkim podczas tworzenia tego filmiku Metro Last Light skraszowało mi się chyba z dziesięć razy, a nagrałem, e, tylko powiedzmy trzy czy cztery crashe, które również wam gdzieś tam pokażę, em, powiedzmy w moich filmikach. Mimo wszystko te crashe były naprawdę wnerwiające, bo bardzo ciężko było mi zrobić jakiś normalny benchmark Metro Last Light. Kiedy już udało mi się odpalić Metro Last Light i pochodzić sobie trochę po świecie, no to niestety byłem i tak rozczarowany, bo F P S-y były na poziomie dziesięciu powiedzmy F P S-ów, czasami zdarzało się trzydzieści. Rzadko jak się spojrzało w odpowiednie miejsce było tych F P S-ów sześćdziesiąt. Szczególnie widzę, że Metro Last Light boli moment, kiedy mamy naprawdę wielu różnych, e, ludzi na ekranie w tym samym czasie. Jeżeli tam chodziłem sobie po tym, e, kompleksie D sześć, gdzie właśnie mieliśmy, e, bardzo dużą grupę różnych N P C-ów, które sobie coś tam robiły w tle, to niestety te F P S-y spadały bardzo mocno i nie było to najprzyjemniejsze, krótko mówiąc. Więc, e, Metro Last Light głównie ze względu na ka-, crashe i bardzo duże problemy z F P S-ami dla mnie jest niegrywalne. Śmieszną rzeczą jest dla mnie jeszcze to, że od czasu do czasu gra potrafiła się tak odpalić, że te F P S-y były nawet nie najgorsze. Te F P S-y już mogłem zobaczyć nawet po, e, filmiku wstępnym, że czasami powiedzmy ten filmik wstępny miał tych F P S-ów dwadzieścia, czasami powiedzmy miał ich sześćdziesiąt. I wtedy wiadomo było, że jak tych F P S-ów było sześćdziesiąt, to gra się jakoś odpaliła w taki sposób, że jednak jakoś dało się w to grać. F P S-y zwykle nie spo-, nie spadały poniżej trzydziestu, chociaż zdarzało się, że spadały wtedy poniżej trzydziestu. Ale wystarczyło zestartować grę i wszystko wracało do normy. Metro Last Light nadal chodzi-, chodziło kiepsko, więc takie zgadywanie, powiedzmy, kiedy gra będzie chodziła dobrze, kiedy ją odpalimy, jest bardzo niemiłe. No ale mimo wszystko crashów było za dużo, dodatkowo masa problemów z F P S-ami, dodatkowo miałem czasami też problemy z grafiką, co akurat nie wyłapałem w tym filmiku, więc tak to mniej więcej wygląda. Metro Last Light jest niegrywalny na Linuxie. Przynajmniej na kartach graficznych A M D, bo o ile dobrze wiem, wielu ludzi mówi, że jednak Nvidia jest sporo lepsza na Linuxie i jest z nią sporo mniej problemów. Akurat nie jestem w stanie tego sprawdzić, aczkolwiek wierzę, że jest to e, prawda. No, A M D ma dość kiepski support dla driverów na Linuxie. Nvidia zresztą też ma trochę z tym kłopot, aczkolwiek polepszyli się w stosunku do A M D. Przynajmniej jeśli chodzi o drivery na Linuxie. Następna gra, Rust. Ja z Rustem nie mam dużego doświadczenia. Odpaliłem tą nową wersję Rusta tylko na chwilę na P C i być może odpalę ją jeszcze na jakiś dłuższy czas, bo chciałem zobaczyć, jakie mniej więcej zmiany są w Ruście, ale z tego co patrzyłem na Windowsie, gra chodziła w miarę w porządku i nie miałem z nią większych problemów pod względem takiej płynności rozgrywki. I o dziwo na Linuxie Rust chodzi też całkiem nieźle, więc myślę, że Rust byłby spokojnie grywalny właśnie na Linuxie. Nie wiem, jak to jest w sytuacji, kiedy mamy dużo um, osób, powiedzmy, w jednym miejscu, jak to mniej więcej wygląda, ale starałem się wbijać na takie serwery, które były w miarę zaludnione, dzięki czemu to obciążenie trochę gdzieś tam było, e, prawdopodobnie na moim komputerze i gra trzymała solidne trzydzieści F P S ów mniej więcej przez cały czas i nie było jakichś takich skoków do super niskich F P S ów, ale też nie widziałem jakichś super wysokich F P S ów, więc mogłoby być lepiej, aczkolwiek uważam, że Rust mógłby być grywalny na Linuxie spokojnie. Powiedzmy, że nie miałem czasu tak naprawdę znaleźć powiedzmy jakichś osób, żeby się z nimi postrzelać i tak dalej, i tak dalej, bo nie mam tam żadnego ekwipunku, więc trochę polatałem po prostu po świecie i tam sobie porobiłem różne rzeczy. Mimo wszystko Rust działał całkiem nie najgorzej. I teraz mamy dwa bardzo ciekawe tytuły, gdyż te tytuły są praktycznie identyczne pod względem silnika, który jest używany i prawdopodobnie również pod względem wersji, sil- wersji silnika, który jest używany. A mianowicie mowa tutaj o Borderlands Pre-Sequel i Borderlands dwa. Te dwie gry w zasadzie graficznie wyglądają identycznie. Nie ma jakichś większych zmian pomiędzy jednym i drugim tytułem, oczywiście poza powiedzmy artystycznym stylem gry, gdzie mamy po prostu w jednej i w drugiej, w drugim miejscu jakby nowe lokacje, więc mniej więcej wygląda to właśnie w ten sposób. Aczkolwiek dziwne jest to, że Borderlands dwa działa świetnie. Gra działa stabilnie, spokojnie mogłem zmieniać detale i gra się nie crashowała. Kiedy właśnie przechodziłem sobie tę misję, to F P S-y były naprawdę niezłe. Powiedzmy gdzieś w granicach sześćdziesiąt sto dwadzieścia, ale głównie ta gra gdzieś się trzymała w tych górnych granicach, co mnie bardzo zaskoczyło w porównaniu do BioShocka Infinite, który jest na podobnym silniku, więc jeszcze raz to mnie właśnie całkiem zaskoczyło. Więc Borderlands dwa jest grą, która jest zupełnie grywalna na Linuxie. Od razu teraz wam to powiem, bo nie mam tutaj co dalej pitolić. Ta gra po prostu chodzi. Za to Borderlands Pre-Sequel jest o tyle ciekawym tytułem, że powiedzmy gra trzyma F P S-y i gra wydaje się być stabilna pod tym względem, że nie wywala mi systemu operacyjnego. Jednak glitche graficzne, które dzieją się w Borderlands Pre-Sequel na Linuxie, są wręcz nagminne. Gdzie się nie spojrzę, dzieje się jakiś glitch. A już jeżeli wyjdziemy na nasz księżyc Elpis em, i spojrzymy gdzieś tam na niebo, to w ogóle jest jakiś jeden wielki mindfuck, jakby nie wiem, nasza główna postać nażarła się jakichś psychotropów za dużo, czy coś w tym stylu. Więc niestety Borderlands Pre-Sequel ma masę bugów graficznych i przez to ta gra jest wyjątkowo nieprzyjemna i o ile w teorii myślę, że można byłoby przejść grę od A do Z, to byłoby to bardzo nieprzyjemne, więc ta gra jest niegrywalna, z zaznaczeniem, że F P S-y trzymały się w miarę stabilnie i gra nie crashowała, więc w teorii można byłoby tą grę przejść, ale dla mnie z tymi glitchami graficznymi ta gra jest kompletnie niegrywalna, bo zepsułoby mi to całą radochę jakby z grania w tej gry. Za bardzo bym się skupiał na tych glitchach graficznych, które są widoczne dosłownie wszędzie, niż na samej grze. Więc tak to wygląda z grami Borderlands. I przejdźmy do ostatniego tytułu, który udało mi się przetestować właśnie na Linuxie. Mowa tutaj o Killing Floor, ale nie mylcie z Killing Floor dwa, bo Killing Floor dwa jeszcze nie jest na Linuxie. Mowa tutaj o oryginalnym Killing Floor. I dla mnie to jest przykład bardzo ciekawej gry, która znowu jest yy, niezbyt wymagająca co do komputera, ale na Linuxie ta gra chodzi tragicznie. E, powiem wam tyle, że Killing Floor na Windowsie odpaliłem na dziesięcioletnim laptopie, co prawda na najniższych detalach e, i najniższej rozdzielczości, ale ta gra chodziła, więc jeżeli mówię, że tą grę można odpalić na każdym sprzęcie, to można ją odpalić na każdym sprzęcie, bo nawet na maksymalnych detalach Killing Floor jeden nie jest grą, która jest bardzo wymagająca. Jest to gra, która działa na silniku Unreal Engine dwa i pół, więc jest to bardzo, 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 bardzo stary silnik na dzisiejsze standardy. Dziesięcioletni właśnie już mniej więcej. Więc Killing Floor dwa mimo tego dziesięcioletniego silnika chodzi tragicznie. Jak tylko zaczynają się pojawiać większe ilości zombiaków, to po prostu F P S-y skaczą od dwudziestu do sześćdziesięciu, do dziesięciu, do piętnastu. Latałem właśnie za jednym gościem, który latał z miotaczem ognia i te F P S-y były jeszcze mniejsze, znowu poniżej piętnastu chyba na chwilę po-, mogły spaść. Poza tym gra ma przy dużej ilości zombiaków mikrozacięcia, poza tym sama gra od czasu do czasu potrafi się przyciąć. No po prostu tragedia. No Killing Floor jeden pod tym względem jest tytułem, który jest kompletnie niedopracowany. Jest to właśnie przykład gry, która jest bardzo niewymagająca dla naszego komputera na Windowsie, ale na Linuxie jednak no ta gra nie chce działać zbyt dobrze. Więc i dla mnie Killing Floor jest tutaj znowu pomiędzy grą grywalną i niegrywalną. Jest to gra, w którą można grać, ale jest to bardzo, ale to bardzo po prostu nieprzyjemne, więc No widzicie, z tymi grami na Linuxie jest na razie bardzo różnie. Testowałem jeszcze gdzieś tam poza filmikiem takie, film, e, takie tytuły jak F T L, e, czy takie bardzo niewymagające gierki jak na przykład Half-Life jeden jest na Linuxie i to wszystko działało w miarę w porządku. Niestety na razie granie na Linuxie jest bardzo upierdliwe, szczególnie jeżeli macie grafikę A M D Radeon od A M D, to już powiedziałem wcześniej, brawo Quantum. Nie wiem, jak to jest z grafikami Nvidia, to już ktoś musiałby mi powiedzieć, kto testował to, e, te gry na Linuxie z grafiką Nvidia, ale z tego co słyszałem, grafiki Nvidia sporo lepiej działają na Linuxie. Okej, więc ja już tu nie będę przedłużał tego filmiku, ja już się nagadałem na ten temat. Wielkie dzięki za oglądanie tego filmika. Filmika, Boże święty, Quantum. Dzięki za oglądanie tego materiału, na razie, trzymajcie się, cześć!